Okej, jestem. To jest pierwszy odcinek. Um, nie wiem, dlaczego mi się nagrywanie wyłączyło przed chwilą, ale już umiem pauzę robić, więc przed chwilą dzwonili do mnie, nagrywałem jeszcze, ale skoro tam to się zrobiło, ja nie umiem połączać filmów. No to co nasza mapa, nie widzieliście jak się tworzę, to jest Minecraft na modach. Minecraft dłużej napisałem po początek, żebyście jak pod zapowiedzią moją nie pisali, że do szkoły mam iść i że ortografia i ten ble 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 ble. No właśnie. E, więc jeśli wy to oglądaliście, jak pisaliście, no to proszę, to dla was jest. A teraz leci P-Book. Le, leci P-Book. Kurde, nie wiem jak czegoś się ale więc gdybym to pisał lub coś, to wybaczcie. Gram na polskiej wersji. Jak coś, to piszcie w komentarzach, mogę zmienić. Odcinek będzie trwał dziesięć minut, jak nagrałem właśnie bandicam. I patrzajcie. Nie muszę brać spacji. F pięć. Okej, poczekaj. Krótkie cięcie, znajdę jakieś drzewo. Jedno słowo. Robi! Jestem po tym krótkim cięciu. Właśnie strzelam drzewo. Tu, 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 a, a. Muzyczka. A się że stare czasy żyjemy siedem trzy. Bez diaksów, bez bogactwa. Ale mnie to nie obchodzi. Okej, tyle jakiś domek. Kira.
Cięcie, tylko... I jeszcze właśnie robiłem to. Red Superbook. Eee, tutaj jak widzicie papier, cukier, patyki, deski, to. I zbroja z patyk z drewna, jeśli jaki ma, jest tu jakiś mod, co oczywiście nie dodaję. Jest to żelowy odcinek, tylko taki mały domek sobie jeszcze tutaj zrobię. Wiem, głupie, głupio to wygląda, ale chociaż odcinek będzie krótki oczywiście. Nie martwcie się, będą dłuższe, bo będę grał komputer, gdzie będzie dwanaście i ileś minut. Wtedy będzie Kuba. Ti, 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 ti. Opis. Link do jego kanału będzie w opisie. O ja, jak to, jak to zabrzmiało. No tak więc, nie wiem, chyba to długo nagrywałem. Jeden zaga, trzydzieści dwie minuty max. Dobra. I wór jakiś ze mnie, bo nie lubię tak. Więc crafting. Samo się chyba nagrywanie wyłączy po dziesięciu minutach. Gdzie mamy iść? Tymczasem pewnie będę mówił bez nos, bo mam, bo ja jestem trochę chory. Boże, i P... A, akurat na styk starczyło.
Bez jaj. Jak to nie? O, jak to nie? Jak, jak, jak to nie? Jak, jak, jak to nie? Jak, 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 o. To nie. Jak, jak, jak to nie? Jak to nie? I jak to nie? Okej, krótkie cięcie to... Okej, ja jestem tym cięciu, cięciu, cięciu. Lub się, czasami może im się nie chce po prostu, wiecie, szukać przy internecie. I ta się jakaś praca tutaj. I czekajcie. O, akurat to zrobię i w następnym odcinku, czy pierwszym takim doświadczalnym będziemy łazić po jaskiniach i zainstaluję sobie mod single player command. No, mam nadzieję, że się nie obrazicie, że mam single player comments. Nie ja mówię na to single player comments. Ja mówię jakoś takie single player comments, ale ja nie. Okej, więc odcinek dochodzi do końca. Zrobię tutaj hop, tu hop. I wiecie co? I zrobię takie hop. E, sorry, żeby skina albo coś, ale po prostu. Okej, więc bye bye. I to był pierwszy odcinek e, na modach. I wow, wow, ha, a, bye bye. Cześć.